Poradnik, jak kroić bułę po harcersku.
Krojenie buły na harcersku. Patrzcie. Tu są te. Bierzecie zeszyt, bierzecie zeszyt, zeszyt, zeszyt. Bierzecie. Bierzecie bułę, bułę bierzecie, bierzecie bułę. Musicie mieć saperkę, bez saperki się nie uda. Buła na pół dla kolegi, możesz się z, z harcerzami podzielić. Buła, piękna buła. Dobra. Pokażę wam, jak można użyć saperki do przycięcia bułki na pół w ten sposób. Nie, tego, tego, te, to będzie trudne. Ale można saperki użyć jako nóż i przekroić bułkę. Proszę, no, no nie, nie wyszło, mam. Tak się kroi bułkę. Po harcersku.